Witajcie kochani, z tej strony Kasia i witam Was na moim kanale. Kochani, i dzisiaj zaczniemy sobie od sprawy Konopskiego z Wardęgą, ponieważ ukazał się w końcu długo oczekiwany film. No i Konopski kazał nam czekać praktycznie dokładnie równy tydzień. Film pod tytułem Przeprosiny i spowiedź? Wszyscy czekali na brudy, które zbierał przez rok Konopski na Wardęgę i niektórzy się zawiedli. Ale zacznijmy od początku, czyli od przeprosin Konopskiego.
Zapowiadałem ten materiał teczką na Wardęgę, w którą zacząłem się zbroić, kiedy on zapowiadał film na mnie już tam ileś miesięcy temu. Przekminiłem temat i stwierdziłem, że nie będzie sensu wkopywać się w to dalej i próbować odpowiadać jeszcze jakimiś innymi rzeczami, nowymi wątkami, bo muszę najpierw skonfrontować sytuację, która ma miejsce teraz. I tak, biorę to na klatę, że materiał na Leksia został wrzucony za szybko i tutaj powinien zostać zrobiony poważniejszy research, szczególnie w tak mocnym temacie. Opieranie się na samych zapewnieniach było dużym błędem, więc przepraszam. Wciąż uważam, że to, co robił Leksiu jako jeden z topowych influencerów, było obrzydliwe i takich rzeczy do widzek po prostu nie powinno się wysyłać, więc to była dla mnie duża czerwona lampka i impuls, by ten temat nagłośnić. I biorę to w 100% na siebie. Zrzucanie całej winy na tę 15-latkę no, było gówniane, bo to nie ona wrzuciła na prawie milionowy kanał tej informacji. Jak chodzi o pierwszy film, który został skasowany, no to wiadomo, usunąłem go, ponieważ była tam ta jedna kluczowa błędna informacja. Nie wrzucając wcześniej jakiegoś oświadczenia ani wyjaśnień, co no, z perspektywy czasu powinno zostać wrzucone, więc za to też przepraszam. Więc masę rzeczy zwaliłem, na pewno takich intencji nigdy nie było, ale
I powiem Wam szczerze, że jeśli ten film zakończyłby się po minucie, to Konopski nawet wyszedłby z twarzą. Ale niestety. Właśnie. Ale.
chciałem pogadać trochę o filmach Wardęgi, bo tak jak sam fakt ściągnięcia tej łatki pedofila z Leksia jest spoko, to w niektórych momentach troszeczkę za bardzo poleciał. Tak
Jeśli chodzi o mnie, to te uszczypliwości w stronę Sylwka totalnie niepotrzebne. Tym bardziej, że miał przecież nie nagrywać. To po co to? Oczywiście komentarze są podzielone. Większość mówi, że dobrze, że nie nagrał. Inni troszeczkę podśmiewują się. Jeśli chodzi o mnie, to ta druga część filmu jest zupełnie niepotrzebna. Niepotrzebnie Konopski to zrobił, bo wiadomo, że Sylwester i tak się odniesie do tego, więc Jeśli chciał zrobić wielki film, to po prostu mógł to zrobić. A takie uszczypliwości w stronę Wardęgi, no nic nie dadzą. Ponieważ Sylwester od razu się odniósł do nich na swoim Insta Story, więc pokazał, że znowu Konopski manipuluje faktami, więc jak dla mnie strzał w kolano, jak zwykle zresztą. Oczywiście po obejrzeniu filmu przez Wardęgę powiedzmy, że Sylwek był troszeczkę zły na Konopskiego, ale to już sami zobaczcie.
Zmęczenie. Powiem ci, że chyba stało się coś najgorszego, co się mogło stać, bo tak, byłem przygotowany na jakieś potężne argumenty, a dostaliśmy taki zlepek na siłę wyciąganych pewnych rzeczy, które są zmanipulowane przez drugą stronę i to jest taka głupia sytuacja. On mi zarzuca manipulację i daje jakieś wycinki, więc teraz ja będę musiał to sprostować. Czuję się umęczony tym materiałem, jak teraz. Umęczyła mnie ta sytuacja, wiesz?
Aż tak?
Bo to takie oczekiwania, wiesz, miałem oczekiwania, że będzie porządny film, takie porządne argumenty na mnie wyciągnięte, że będę mógł sobie to fajnie wybronić, a to jest takie, okej, nagram jakąś tą odpowiedź, ale to jest taka, że
A tak z tyłu głowy?
nudzi mnie same pisanie scenariusza.
A tak z tyłu głowy miałeś jakąś sytuację, o której bałeś się, że on powie? A której jeszcze ludzie nie znają?
Nie, tak i wszystko jakby jest wyjaśnione, ale są pewne pułapki rozstawione. I ja byłem święcie przekonany, że on na tyle się napali, że w te pułapki wejdzie mi. I ja już tam czekałem, wiesz, z kontratakiem, więc gdzieś rozbudził te moje... Bo ja jednak lubię te, wiesz, kotłowanie internetowe. To jest moja robota. No szkoda, szkoda.
Dobra, Sylwek, dziękuję i baw się dobrze.
Dzięki.
Jak widzicie, Sylwester jest troszeczkę zły o to, że jednak nie było tego filmu, bo on z przyjemnością by poodpowiadał na wszystkie argumenty Konopskiego. No ale niestety, nie zawsze mamy to, co chcemy. Oczywiście ja z niecierpliwością czekam na film Wardęgi na temat Konopskiego, bo przypuszczam, że tutaj raczej będzie grubo, bo Sylwester się nie cofnie przed tym. Jeśli coś raz powiedział, na pewno tak zrobi. Więc ja czekam z niecierpliwością. Kochani, pamiętacie, jak mówiłam Wam, że czasami tutaj na kanale będę pokazywać Wam różne profile czy właśnie kanały, które mi się spodobają i będę Wam je polecać. I na taki znowu natrafiłam. Więc kochani, ja Was tutaj odsyłam Na kanał Psycholożki, ponieważ to jest też kanał komentary, ale taki troszeczkę w innym sensie, bardziej psychologicznym. Tutaj Ewa pokazuje nam różne sytuacje właśnie z punktu psychologicznego, więc jeśli jesteście to chociaż troszeczkę ciekawi, to odsyłam Was. Link do kanału Ewy macie oczywiście w opisie, więc zaglądajcie. Kochani, jesteśmy też w klimacie karnawału studniówek, więc mam dla Was też kilka propozycji makijażu właśnie na ten czas. Zobaczcie sami i ocencie, jak Wam się podobają. Musicie przyznać, że niektóre propozycje są naprawdę fajne. Aż mam ochotę sama wypróbować któryś z tych makijaży. I uwaga, kochani, teraz reklama. Niedługo, znaczy nie, no niedługo, za 2 tygodnie mamy, kochani, walentynki i z tej okazji mam dla Was pewną propozycję.
Po wszystkie szczegóły, kochani, zapraszam Was do opisu. Zaglądajcie tam, bo jeśli czegoś zapomniałam powiedzieć, to na pewno znajdziecie w opisie. A ja przypominam jeszcze o subskrypcji kanału, dajcie łapeczkę i koniecznie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych newsów, które tym razem będą w niedzielę. A, i pamiętajcie jeszcze o konkursie. Konkurs będzie, jeśli na kanale będzie 100 subskrypcji, więc myślę, że to niedużo i razem możemy to zrobić. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, kochani. Pa!